Dziesięć najbardziej zabójczych pandemii wszechczasów. Na miejscu dziesiątym znajduje się trzecia epidemia cholery. Cholera jest to infekcja bakteryjna, która w dużej mierze przenosi się przez żywność oraz wodę. Choroba wybuchła w latach tysiąc osiemset pięćdziesiątych drugich do tysiąc osiemset sześćdziesiątych w Indiach i rozprzestrzeniła się poza granice kraju, zabijając przy tym ponad dwadzieścia trzy tysiące osób w samej Wielkiej Brytanii. Szacuje się, że pochłonęła ponad milion osób na całym świecie. Miejsce dziewiąte zajmuje azjatycka pandemia grypy, zwana też ptasią grypą. Pandemia ta zaczęła się w Chinach w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym i trwała do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. Grypa rozprzestrzeniła się na cały świat i zabiła od jednego do czterech milionów ludzi. Choroba ta przenosiła się pomiędzy ludźmi metodą kropelkową, na przykład podczas kichania. Tyfus podczas drugiej wojny światowej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym uplasował się na miejscu ósmym. W wyniku wojny panowały bardzo złe warunki sanitarne, co spowodowało do większego zagęszczenia węż. Wszy, które się tam znajdowały, zwiększały panoszenie się tyfusu plamistego. Choroba ta zabiła podczas drugiej wojny światowej trzy miliony w samej Rosji. Zarażeni skarżyli się na silny ból brzucha, wysoką gorączkę, biegunkę i majaczenie. Zwłaszcza ten ostatni objaw odróżniał tę przypadłość od innych chorób zakaźnych. Epidemia kokolisti zajmuje miejsce siódme. Gdy mówimy o tej chorobie, mamy na myśli miliony zgonów w Nowej Hiszpanii, czyli dzisiejszym Meksyku. Ta tajemnicza choroba wybuchła w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym, charakteryzowała się objawami takimi jak ciemny język, żółtaczkę oraz guzki na szyi. Choroba była bardzo podobna do eboli, lecz nie była to ona. Na miejscu szóstym znajduje się zaraza Antoninów. Choroba ta była znana również jako plaga Galena. Pochodzenie jej to Imperium Rzymskie w roku sto sześćdziesiątym piątym do roku sto osiemdziesiątego. Historycy podejrzewają, że choroba ta była odrą lub ospą. Choroba ta powodowała w Rzymie prawie dwa tysiące zgonów dziennie. Całkowita liczba ofiar śmiertelnych wynosi aż pięć milionów. Piąte miejsce zajmuje trzecia plaga dżumy, która miała miejsce w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym. Choroba ta była również znana pod nazwą dżuma współczesna i odnosi się do pandemii dżumy dymienicznej, która rozpoczęła się w Chinach. W ciągu następnych dwudziestu lat rozprzestrzenił się w Hongkongu i miast portowych na całym świecie przez szczury, które były nosicielami zakaźnych pcheł odpowiedzialnych za choroby. Choroba spowodowała prawie dziesięć milionów zgonów. Miejsce czwarte zajmuje plaga Justyniana. Ta śmiertelna epidemia dotknęła Cesarstwo Wschodniorzymskie, a zwłaszcza Konstantynopol oraz miasta portowe nad Morzem Śródziemnym w latach pięćset czterdziestym pierwszym do pięćset czterdziestego drugiego.
Pandemia ta była w tamtym okresie tak poważna, że zabiła dwadzieścia pięć milionów ludzi, prawie trzynaście procent światowej populacji. Jednym z objawów była przerażająca martwica kończyn. Choroba ta została nazwana na cześć panującego tam władcy Justyniana. Czarna śmierć zajmuje miejsce trzecie. Choroba była też nazywana Wielką Zarazą. Pochodzi ona z Chin i rozprzestrzenia się wzdłuż szlaków handlowych do Konstantynopola i Europy. Przyczyną tej choroby jest bakteria zwana pełaczką dżumy, powodującą dżumę, na co wskazuje analiza D N A ofiar zarazy. Szacuje się, że zaraza spowodowała śmierć od trzydziestu do sześćdziesięciu procent ludności ówczesnej Europy. W wymiarze ogólnoświatowym populacja została zredukowana z czterystu pięćdziesięciu milionów do trzystu siedemdziesięciu pięciu milionów i potrzebowała aż stu pięćdziesięciu lat, by wrócić do stanu liczebnego sprzed pandemii. Czarna śmierć powracała jeszcze sporadycznie do Europy aż do dziewiętnastego stulecia. Na miejscu drugim uplasowała się wielka epidemia grypy zwana również Hiszpanką, która wybuchła w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Hiszpanka to nazwa choroby wywoływanej przez zjadliwą odmianę wirusa H jeden N jeden, czyli wirusa grypy typu A. W czasie trwania tej wielkiej pandemii w wyniku Hiszpanki zmarło od pięćdziesięciu do stu milionów ludzi, a z szacunków wynika, że zaraziło się nawet pół miliarda osób na całym świecie. Oczekiwane miejsce pierwsze w dzisiejszym filmie zajmuje globalna pandemia H I V i AIDS. Trudno jest określić, gdzie i kiedy powstał wirus H I V, ale uważa się, że pochodzi on z Demokratycznej Republiki Kongo około tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy to choroba rozprzestrzeniła się z szympansów na ludzi. Od czasów, gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku odnotowano pierwszy przypadek AIDS, zakażenie ludzi wirusem H I V osiągnęło rozmiar pandemii, powodując szacunkowo sześćdziesiąt pięć milionów zakażeń i dwadzieścia pięć milionów zgonów na całym świecie. Film dobiegł końca. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw lajka. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw suba. Był z wami s00pcan. Do następnego. Yo!